Witamy Państwa bardzo serdecznie na uroczystej premierze filmu Cierń Boga. Film, którego autor, reżyser, twórca wprowadza kamerę w samo serce grupy apostołów.
Wyróżnia go przede wszystkim to, że Jezus jest zwykłym człowiekiem.
Zaprawdę powiadam wam, gdy ktoś powie tej górze, usuń się stąd i rzuć się do morza, to jeśli zrobi to bez wahania i wierząc, że stanie się tak, jak mówi, otrzyma to. A ja proszę was tylko o osła.
To są zabiegi współczesnej kinematografii. Stawiamy kamerę tam, gdzie jeszcze nie była, a kamera nie była między apostołami, między uczniami Jezusa, którzy mieli wątpliwości, a byli to prości ludzie. Film jest pełen emocji, on wywołuje emocje w widzu.
Ta historia wspaniale uzupełnia poprzednie ekranizacje związane z życiem, męczeństwem, śmiercią Zbawiciela. Bardzo ciekawe i zachęcam każdego, to wspaniałe rekolekcje.
Pragnę cię prosić o wybaczenie. Nie trzeba. Czy chcesz czegoś jeszcze? Jeśli pozwolisz mi pójść za tobą, będę twoim pokornym sługą.
To jest bardzo szalenie wzruszający film, zgodny z literą Ewangelii. Pokazuje Chrystusa od strony ludzkiej. Lubił żartować z uczniami, przekomarzać się.
Ten film jest utkany z przypowieści i w tym jest piękny. To jest jego taki najważniejszy walor.
Nie widziałam wcześniej filmu, który byłby napisany z perspektywy apostołów. Czyli, że oni byli zwykłymi ludźmi, że mieli wątpliwości do ostatniej chwili. To bardzo często jest gdzieś ukrywane, gdzieś niezauważane, bo są inne ważniejsze rzeczy.
Pomyliliśmy się. To okropne, ale się pomyliliśmy, Tomaszu. Nie, Judaszu. Ja w niego wierzę.
Ciekaw byłem, czym ten film się będzie różnił od innych historii Jezusa. Ano tym, że mówiąc tymi tekstami z Ewangelii, one są osadzone w takich zupełnie prostych, banalnych sytuacjach.
Jeszcze takiej perspektywy, wydaje mi się, w filmach o Jezusie nie mieliśmy. To znaczy w tym filmie myślę, że widz jest postawiony w takiej sytuacji bycia w środku, bycia twarzą w twarz z Jezusem.
Rzeczywiście jest to bardzo dobre preludium do Triduum Paschalnego.